Witajcie, witajcie ze słonecznej i wiosennej Ukrainy. Dotarłam tutaj jakiś tydzień temu i starałam się dzisiaj znaleźć ogród botaniczny, ale jak widzicie, trochę ciężko mi poszło, bo jestem w takim miejscu i jakoś nie wygląda mi to na ogród botaniczny. No ale pierwsza rzecz, Bronisława Piłsudskiego nigdy nie było w Kijowie, nigdy tutaj się nie zatrzymał, on na Ukrainie był przejazdem już jako więzień, dlatego też wszystko teraz, co ja robię, jest to po prostu związane ze względami po prostu logistyką wyprawy. Dlatego niektóre filmiki, które teraz będą, będą bardziej z mojej podróży, niżeli z miejsc, w których był Bronisław. Druga rzecz jest taka, dlaczego mówię po polsku, jak poprzednie filmiki były po angielsku? Miałam świetny pomysł, żeby zrobić je po angielsku z polskimi napisami, ponieważ podczas mojej podróży no jednak będę się widziała z mnóstwem różnojęzycznych ludzi, którzy też chcą zobaczyć te filmiki, ale chcą też zrozumieć. A ponieważ angielski jest jednak językiem esperanto teraz, to pomyślałam, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Nie było to najlepsze rozwiązanie, dlatego zrobimy na język polski z angielskimi napisami i po prostu ludzie, którzy później będą chcieli, których poznam po drodze, będą chcieli zobaczyć, co robię i poznać historię Bronisława Piłsudskiego, będą mogli sobie to obejrzeć, ale już z angielskimi napisami. No więc tak, więc chciałam po prostu powiedzieć, że zmieniamy się na język polski. Będzie wam łatwiej to oglądać i będzie, sądzę, że to inaczej, mam nadzieję, że będzie milej wam to oglądać. Dlatego pozdrawiam z Kijowa, ze słonecznego, miłego Kijowa i no, trzymajcie kciuki za dalszą wyprawę.